私はトラップドアが好きです。
Pozdrawiam twojego starego. Witam was, otaku zjeby kochane. W tym odcinku będzie recenzja anime, które moim zdaniem jest zajebiste. A tym anime jest Shiki. Anime powstało w 2010 roku i ma 22 odcinki plus tam dwa OVA. Ogólnie jestem leniwym ulańcem i nawet nie sprawdziłem, jakie studio wydało to anime, ale chuj. Przejdźmy teraz mniej więcej do tego, co się tam działo. A i jeszcze coś. Jeśli nienawidzicie spoilerów i ich nie lubicie, to wyłączcie ten film i idźcie w pizdu. Serio. A jeśli macie wyjebane w te spoilery, no to oglądajcie śmiało. Więc mogę was serdecznie zaprosić do odcinka. Więc tak. Pewna rodzina Kirishikich wprowadza się do Zadupia, czyli w Sotobie, mieście położonej gdzieś w górach. Po ich wprowadzce w Sotobie działy się dziwne rzeczy, a tymi dziwnymi rzeczami były zgony mieszkańców tego zadupia. Ogólnie myślę, że to nie będzie jakiś duży spoiler, jeśli wam powiem, że pierwszą ofiarą była dziewczyna o imieniu Megumi Shimizu, która miała przystąpić do pierwszej klasy liceum. Miała marzenie, by opuścić to zadupie i pojechać do wielkiego miasta. O tak między nami to wam powiem, że Megumi była wredną suką jebaną i wam jej nie będzie szkoda, serio. No ale miała całkiem fajne argumenty. <clears throat> Ej, zaraz, zaraz. Jak ona miała przystąpić do pierwszej klasy liceum, to oznacza, że miała 15 lat. O kurwa.
Wytnij mi nerkę! Rany boskie, syneczku, co ty znowu wymyśliłeś? Czyś ty zwariował? Za kasę na dziwki! Uspokój się, wyrażaj się! Wytnij mi, kurwa! Chyba muszę z tobą iść do psychologa. Wytnij mi, kurwa!
Pozdrawiam twojego starego. No dobra, dobra, wracajmy do tematu. Megumi podkochiwała się w chłopaku o imieniu Natsuno Yuki, który jej nie odwzajemniał uczuć i miał w nią centralnie wyjebane, serio. Ona za nim łaziła, zagadywała go, a Natsuno kompletnie nic. Wyjebane jajca i chuj. Nawet chłop na jej pogrzebie nie został, serio. Ach, on jest zajebisty. Ale jak to się stało, że Megumi umarła? Więc tak, Megumi postanowiła odwiedzić nowych sąsiadów, czyli rodzinę Kirishikich, i to był jej największy błąd. Kiedy Megumi zaginęła, wszyscy mieszkanie tego zadupia zaczęli jej szukać, aż w końcu ją znaleźli, ale w okropnym stanie.
Kiedy przyprowadzono ją do własnego domu, przybył tam doktor Toshio Ozaki, który ją zbadał. Na początku się wydawało, że z nią jest w miarę okej, ale po jakimś czasie ona nagle umarła, co zaniepokoiło naszego doktora Ozaki. Tych zgonów zaczęło się robić coraz więcej, a nasz doktor Ozaki nie wiedział, jaka jest tego przyczyna. Przysiągł, że zrobi wszystko, by uratować to zadupie i się dowiedzieć za wszelką cenę, jaka jest przyczyna zgonów. Na początku wszyscy myśleli wraz z doktorem, że to była epidemia, ale byli w błędzie, ponieważ przyczyna była całkowicie inna, a o niej pierwszy się dowiedział Natsuno Yuki wraz z jego przyjaciółmi. Więc co było przyczyną tych zgonów? Przyczyną od samego początku była rodzina Kirishikich, lecz oni nie byli zwykłymi ludźmi, a wampirami, które nadały sobie miano Shiki, które żywiły się ludzką krwią, by przetrwać. Ich ofiary umierały, lecz mieli szansę na zmartwychwstanie i dołączenie do Shikich. Po jakimś czasie dr Toshio Ozaki się o nich dowiedział i odkrył przyczynę zgonów. I chciał znaleźć sposób, jak ich zabić. Był gotowy zrobić wszystko, aż zajebał własną żonę podczas eksperymentów. Serio, zajebał własną żonę podczas eksperymentów. Ponieważ ona stała się jedną z nich, czyli Shiki. Ale powiem wam, że też miała całkiem fajne argumenty.
Chuj ci w dupę.
No dobra, dobra, już nie będę. Nie wbijajcie mi do mojej ciemnej piwnicy. XD. W rodzinie Kirishiki była postać małej dziewczynki o imieniu Sunako, która była bardzo interesującą i ciekawą postacią, która ma ciekawą własną historię. Przychodziła do mnicha o imieniu Seishin Muroi, który pisał własną powieść zatytułowaną właśnie Shiki, która bardzo zaciekawiła naszą Sunako. Ona jest postacią tajemniczą, co sprawia, że jest zajebista i ta postać od razu wam się spodoba. Serio. Ogólnie anime jest zajebiste. Klimat tego anime jest po prostu cud miód, zwłaszcza w pierwszych odcinkach. Później jest tego klimatu troszeczkę mniej, ale i tak daje przyjemne wrażenia. Zwłaszcza muzyka grana w tle, która daje mroczne wrażenia i robi naprawdę niezłą robotę. Opening tego anime też jest świetny, ale tylko pierwszy, ponieważ moim zdaniem on nadaje idealny klimat tego anime. Podczas oglądania tego anime byłem na początku za ludźmi, ale im dalej oglądałem, tym bardziej poznawałem Shiki, ich rozumiałem, aż przeszedłem na ich stronę, ponieważ oni są bardziej ludzcy, niż wam się wydaje. A ludzie, ci mieszkańcy Satoby, to są prawdziwe bestie, nie Shiki. Jeśli jeszcze nie oglądaliście tego anime, to radzę ruszyć dupy i zacząć oglądać, ponieważ warto. Mam nadzieję, że recenzja się wam spodobała, moje Loli Neko Otaku Weeaboo Master Stuleje. Trzymajcie się, cześć.